Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że pe-, film jest przeznaczony dla osób pełnoletnich, więc jeżeli jesteś niepełnoletni, to serdecznie zachęcam do wyjścia, ale jeżeli jesteś pełnoletni, to witam bardzo Ciebie serdecznie. E, Na samym początku chciałbym oznajmić Tobie, że z kodem Kosior masz nie plus pięć, a plus dziesięć procent przy płacie oraz darmową skrzynkę Milspeka. Odpuśćmy sobie dzisiaj tą skrzynkę Milspeka i Wam pokażę, uwaga, tutaj jakaś jeszcze mi bitwa wpadła w międzyczasie, że mamy tutaj takie glovesy za minimum trzydzieści złotych wpłaty, Kukri Knife za minimum sześćdziesiąt, U S P za minimum dwadzieścia, Frontside Misty za minimum piętnaście i Fro-, Paracord Knife Safari Mesh za minimum pięćdziesiąt. Więc serdecznie zachęcam do wpłat z moim kodem. Przejdźmy sobie do bitwy, zobaczmy, co tutaj możemy wyszpącić. Polecimy Koguary, na dobry początek Koguary, zrobimy sobie takie trzy skrzynki, przeskoczymy sobie jeszcze tutaj. I mamy bitwę za dwa tysiące. Lecimy od razu z grubej rury, nie ma co się zastanawiać. Mam nadzieję, że da coś tutaj ciekawego. Dobra, Botpago. Zobaczmy, co z tego będzie. Gadżet, gadżet, okej. Gadżet dał słabo, ale mu lepiej. No zdecydowanie, dwie stówy ponad. Już mamy w puli ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, bo mu gwiazdkę dał mi jeszcze Uspa za dwie stówy ponajże. I mu da Oriona. O kurde, no to już mamy niezłe Kongo tutaj. Nie, niezłe Kongo. trzysta czterdzieści złotych mi do niego brakuje, ale ja mam jeszcze gwiazdkę tutaj z Morka. No i witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to będzie lepszy drop niż trzysta czterdzieści złotych i mamy tutaj Survival Knife Stained. Dobra, super, to jest fajny początek. Tutaj jeszcze coś tam sypnęło nam po stówce. No nie najgorzej. Może Bobby tutaj jeszcze się odkuje. Okej, też spoko, też spoko. Dobra, i jest git póki co. Póki co jest git. Ale mu tu glovesy dało. Niedobrze. Niedobrze. Nie wiem, czy on mnie nie dogania teraz w tym momencie. Ale mi tu jeszcze doprawiło digielkiem. Mam nadzieję, że U F O mi jeszcze M cztery da. Niestety to nie jest M cztery. No i Opportunity, który może być tutaj. Okej, dobra. No niech będzie. Przynajmniej mam wygraną bitwę. Aż osiemset złotych na plus. Spoko. Spoko, spoko, myślę, że nie najgorzej. Przejdźmy sobie do M P dziewięć. Trzy M P dziewięć muszą być, mi się wydaje, że to takie jest konieczne, żeby tutaj postarać się o tą M P dziewięć White Lily. To jest na, na pewno bardzo fajny drop, tak? Mamy dwa procent, cztery procent w sumie na którąś z nich, którąś. O! No i mówisz i masz, mówisz i masz. dziesięć tysięcy złotych do nas wędruje. Widzicie, widzowie, takie dropy z kodem Kosior. I tak jak mówiłem, że my podwoimy tą kwotę, którą mieliśmy na początku, tak właśnie zrobiliśmy. Mamy White Lily, mamy dziesięć tysięcy złotych z takiej bitwy, to jest potężny drop, potężny drop. Lecimy dalej, lecimy dalej, nie, tutaj nie zatrzymujemy się. Był White Lily, to spróbujmy teraz White Lotusa bądź jakiegoś Blaze'a z Digla. Spróbujmy to zrobić. Ja sobie zostawię te, tego White Lily i spróbujmy zrobić tutaj jakiegoś Fire Serpenta, y, Hydrofonikę, Jetseta, Wulkana, cokolwiek. Liczę na to, że tu się uda to zdziałać i mamy Bloodsporta za tysiąc prawie złotych.
Dobry początek, dobry początek, ale mu daję gwiazdkę, mu daję gwiazdkę. To może być ponad pięć tysięcy złotych. I dało mu pięć koła, no niestety. Czy ja to wygram? Ciężko będzie, ciężko będzie to wygrać. Desert Eagle by musiałby mi dać yy, Blaze'a, Blaze'a, który jest na pewno ciężki do wydropienia, bo to jest yy, trzy procent tylko. No ale kto wie, może nagle mi tutaj teraz da ten ułamek szczęścia i nie dało mi, nie dało mi, niestety. Ale też by była ciekawa bitwa. Jakbym to wygrał, to byłoby na pewno ciekawie. Zróbmy to sobie kilowata, kilowata, bo teraz staniała troszeczkę ta skrzynka, więc za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa złote możemy spróbować i czaimy się tutaj na Crimson Weba w Factory New. Tak, Crimson Web fajnie by było tutaj dostać w Factory New. Dosyć rzadki skin. Zobaczmy tutaj z kilowata, co nam zapoda. Mam nadzieję, że coś ciekawego. I dla Pewora nóż za dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Eee, tutaj słabo, słabo. No mogło dać lepiej trochę zdecydowanie, mogło dać lepiej, ale tu mi ładnie dało tysiąc sto czterdzieści sześć złotych. Prowadzimy tą bitwę. Mam nadzieję, że wygramy to. Tutaj mega słabo, ale bitwa zwrócona jest, tak? Że bitwa zwrócona i jak najbardziej. I niestety, niestety Kukri do Pewora leci. No ale my się nie przejmujemy tym, widzowie, my się tym nie przejmujemy. Mamy jeszcze tutaj White Lily w zapasie, więc spokojnie tutaj spróbujemy jeszcze raz te kilowaty zakręcić. Więc no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewor dołączył. I widzowie, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz suba, bo wtedy możecie wygrać skinki. Także skinki gdzie? U mnie właśnie na Discordzie w zakładce giveaway. Link w opisie do Discorda, zapraszam, wpadajcie i spełniajcie wymagania. Dobra, zobaczmy co tutaj i przegrałem niestety. No niestety przegrałem, mogło być lepiej, no ale cóż, no mamy White Lily, no także White Lily tutaj nam ładnie zrobiło. Czy da nam jeszcze raz? Raczej nie, ale warto gdzieś tam spróbować tego White Lily wyciągnąć. Kto wie, może Blazik wypadnie, albo może Fire Shocku będzie Fire Serpent. Nie wiem, ale Bandura dołączył, zobaczymy. Hot Rod za tysiąc złotych to fajny drop, akurat bardzo fajny drop. Mam nadzieję, że Desert Eagle też tak da, ale niestety nie daje. I ostatni Fire Shock decydujący daje nam Wildfire'a. No, słaba bitwa, słaba bitwa na minus prawie tysiąc złotych. Mogło dać lepiej, mogło dać lepiej, ale mamy nadzieję, że tutaj jeszcze, o, to sobie zakręcimy. Zobaczymy, co tutaj da. Bitwa za trzy tysiące pięćset złotych. Lecimy z tym koksem. Niech da tutaj jakiegoś bangera. Trzymajcie kciuki. Ja też trzymam i zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie.
C S dwa Kinguin. Oj, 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 bumkę mu dało. siedemset osiemdziesiąt pięć złotych dla niego. Jurassic Jaguar, ok. Ale dalej on prowadzi. I ostatnia. Słabo, bardzo słabo. Niestety nawet bitwa się nie zwróciła. Ale nawet mi nie dało, więc tam pół biedy. Dobra, spróbujmy luksury. dziesięć procent jednego ekskluzywa na czterech underdog. To będzie ciekawe, bo może co tutaj nam wydropić? Fejdzik A W P bądź M cztery Knight, którego jeszcze nigdy nie dropnąłem. Kto wie, może dzisiaj będzie debiut. Fajnie by było. No zobaczymy. tysiąc sześćset złotych bitwa. Póki co nikt nic nie dostał, więc mamy remis. Dalej remis. No fajnie by było tutaj coś zyskać z tych luksury. No tutaj ładnie one umią sypnąć, ale póki co na, na nic, na nic, na nic tutaj się nie zapowiada. No ostatnia luksury. O! Jest! Silky Tiger za tysiąc dwieście czterdzieści sześć złotych. No dupy nie urywa. Dupy nie urywa. Mogło być lepiej, mogło być lepiej. No ale niestety coś nie pykło. Nexik wygrywa tysiąc siedemset złotych. Dobra, przejdźmy sobie do następnej bitewki. M P dziewięć, Koguar, dwa razy Fireshock, Akacz, Desert i Glock. No, Pewor, mam nadzieję, że mi da wygrać tutaj tą bitwę. I póki co słabo, słabo nam dało, trzy pięćdziesiąt sześć. No, skrzynka za sześćset złotych ponad. Tutaj troszeczkę <laughs> lepiej, ale to też dalej słabo. Może Fireshock na nam tutaj coś. Pewor, tysiąc czterysta złotych nóż. No ładnie, ładnie. Może kałaszek. I tutaj dla Pewora. No, bitwa ciężka do wygrania chyba. Ciężka będzie do wygrania. Jeszcze gwiazdkę dostał. Jak to nie będzie, jak to jest Blaze, no to już na pewno przegraliśmy. A i nie jest to Blaze, ale Hand Cannon raczej już jest to przegrana bitwa. Tak jak myślałem, jest to przegrana bitwa. Yy, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Pozdro.